Województwo Śląskie jako europejski region przedsiębiorczości stawia sobie ambitne cele w zakresie gospodarki i nowoczesnych technologii. Chcemy wsłuchać się szczególnie w głos młodych, którzy w przyszłości będą nasz region kreować.
Cieszymy się niezmiernie, że, że organizacyjnie potrafimy takie wydarzenia robić. Już dowody wielokrotnie daliśmy tego, że nasze wydarzenia skupiają uwagę większości społeczeństwa, więc cieszymy się bardzo, że tutaj na Stadionie Śląskim, w miejscu, które dotychczas kojarzyło się w dużej mierze ze sportem, również teraz będzie się kojarzyło z wydarzeniami gospodarczymi i to jest nasz cel.
Musimy tak naprawdę w sposób globalny zastanowić się, jakiego Śląska chcemy, jakiego Śląska pragniemy i wspólnie tą strategię realizować w ramach strategii Zielone Śląskie dwa tysiące trzydzieści, które za sprawą pana marszałka Jakuba Chełstowskiego jest takim drogowskazem do rozwoju naszego województwa na najbliższą dekadę.
Chcemy zaprosić ludzi, żeby zobaczyli. Przyjeżdżajcie do nas, inwestujcie, zostańcie tu w województwie śląskim i takie wydarzenia są potrzebne. Zapraszamy naszych inwestorów, którym chcemy w pewien sposób wspólnie z panem marszałkiem podziękować za te dwadzieścia pięć lat funkcjonowania i realizacji celów gospodarczych województwa śląskiego.
Spotykamy się po to, aby, aby porozmawiać o, o rozwoju województwa śląskiego, aby przedyskutować najlepsze praktyki, które funkcjonują na świecie, skonfrontować z tymi naszymi doświadczeniami i wypracować nowy model na nowe funkcjonowanie województwa.
W tej chwili jesteśmy na ostatnich, powiedzmy, kilkunastu dniach oddania do użytku nowoczesnej przestrzeni konferencyjnej. To jest ponad tysiąc siedemset metrów kwadratowych, ponad pięćset uczestników. Także nie ma lepszego miejsca na konferencje, na spotkania, na kongresy, jak na Stadionie Śląskim.